Dzień dobry, raki, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Yy, wiem, już jedenasty. <clears throat> Nie było mnie, nie żeby się usprawiedliwić, ale żeby wyjaśnić. O, jakaś jasność tu się stała, ale już nic, o, nie będę <laughs> robić. Czary mary. Jak weszłam w nowy rok numerologiczny dziewiątki trzeciego września w tym nowiu, przedtem było u mnie bardzo intensywnie i w okresie nowiu również i zaraz po. I e, poczułam, że potrzebuję się na chwilę odsunąć od aktywności na kanale, mając nadzieję, że poczekacie na mnie. I dziękuję za Waszą cierpliwość, za Waszą obecność. I uznałam, że przyszedł ten moment, że jestem gotowa. Uznałam, że jest jeszcze trzy tygodnie września, więc może warto, a nawet należy, zobaczyć, jakie energie raki do Was przyjdą w tym wrześniu i z czym będziemy pracować energetycznie. Też bywa tak, że jako tarocistka, artystka, kobieta, matka, energetyczka, czasami te wszystkie funkcje robią totalne zamieszanie i potrzebowałam odrobiny spokoju. Ale już jestem, także jeszcze raz dziękuję za Waszą obecność i cierpliwość. Namawiam Was też do tego, żebyście e, zobaczyli e, filmiki w tych znakach zodiaku, w których macie ascendent i planety osobiste, bo to zawsze da większy horyzont. Link do tego będzie jak zawsze w opisie filmu oraz kontakt do mnie, gdybyście chcieli e, pry- czytania prywatne. No to co, raki? Możemy zaczynać. Energie wrześniowe dla raka dwa tysiące dwudziesty czwarty. Praca i finanse. Piątka kielichów? A cóż to za pomysł? Och, dobra. Emocje, uczucia, sprawy miłosne, sercowe. No wisielec. Oj, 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 oj. No to co robić? Na czym raki skupiać uwagę? Ratujemy ten, ten marzec, Boże, nie marzec, tylko wrzesień. Dwójka mieczy. Mhm. Na czym nie skupiać swojej uwagi, czym się nie zajmować? Albo odłożyć na później. Dziewiątka kielichów. O, to ciekawe. Jakie będzie wasze nastawienie do miesiąca i postawa? Rycerz kielichów. No i karta na, na wrzesień dla raka to Siła, moc, no całe szczęście, wyjdziecie z tych durnych pomysłów, jakie macie. Coś mi tu się jakieś zapalają. O, teraz lepiej. Dobra. Przejdźmy do waszej postawy i nastawienia. Rycerz kielichów. Dobra, dobra sytuacja, tylko jedna rzecz. Będziecie otwarci na ludzi, będziecie otwarci na, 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 na to, co do was przychodzi, na wasze doświadczenia. I będziecie tak dosyć dobrze, mocno optymistyczni, tylko rycerz kielichów, on jest taki trochę... Dobra, inaczej. W tym rycerzu kielichów możecie wszystkie uwagi, jakie ktoś do was powie, to się często przewija przez czytania, brać zbyt do serca. Nie wiem, ktoś głupio zażartuje, palnie jakieś bzdurne zdanie, a ty strzała w serce i e, rozwali ci tak zwany system. I bardzo to się będzie w pracy u ciebie, raku, odkrywało przy tej piątce kielichów. Nie wiem, ktoś powie, słuchaj, nie zrobiłaś tego dokładnie, albo y, spóźniłaś się, albo y, nie wyrobiłaś się z terminem, coś tam nie do końca zadziałało, a ty, raku, zareagujesz w sposób taki. Jestem beznadziejna, chcą mnie zwolnić, nie, nie utrzymam tej pracy, nie wyrabiam się. Zobaczysz same negatywy, zamiast zwyczajnie w karcie siły odnieść się do tego, że popełniłam błąd, z czegoś się nie wyrobiłam, coś o czymś zapomniałam, czy zapomniałem i zwyczajnie to się zdarza, to jest ludzka rzecz. W związku z tym nie nakręcaj się na negatywne emocje. To, że ktoś cię postrzega, nie wiem, jako osobę niekompetentną, albo która o czymś zapomniała, albo nawaliła, to trudno. To posprzątaj ten bałagan, który masz w robocie i rób dalej. Przy karcie siły bardzo pięknie to ogarniesz. Więc y, uwaga na, na takie sytuacje emocjonalne, że możecie zareagować w pracy na jakąkolwiek uwagę, czy krytykę, czy zwrócenie dosłownie. Mogą to być grubsze rzeczy, ale ja tu nie widzę takich jakichś grubych zwolnień czy, czy likwidowania swojego stanowiska pracy. Za, zareagujecie zbyt emocjonalnie. Pilnujcie tych emocji. No może się zrobić trochę przykro, ale to jest ludzka rzecz. Yy, nigdy nie mamy tak, że zawsze jest bosko, prawda? Przydarzają nam się różne yy, sprawy. Uwaga, raki, na poczucie wasze, jeśli chodzi o robotę, że wszyscy mają lepszą pracę, tylko ja mam beznadziejną. No i Mi możesz zostać w tej energii, że wszyscy naokoło, prawa, trawa u sąsiada jest bardziej zielona niż u ciebie, że wszyscy mają lepiej, że wszyscy zarabiają lepsze pieniądze, że są bardziej obrotni, a ty tylko tkwisz w jakiejś robocie, w której masz tyle, ile dostajesz, tyle, ile dostajesz, yy, <laughs> masz takie stanowisko, jakie masz. Tkwienie w takiej energii, co ci robi? Zjeżdżasz totalnie w dół i jest jeszcze gorzej. Nie o to chodzi, żeby się tam umaszczać i urządzać w tym grajdole, tylko co zrobić, żeby z tego sposobu myślenia wyjść. Dobrze, że macie kartę siły i tego rycerza, który on się nie za bardzo zastanawia, tylko pomyśl sobie, nie, nie chcę się tak czuć. Co mogę zrobić? Bo możesz mieć poczucie, że ty nie masz wpływu na to, jaką masz pracę, ile zarabiasz i w ogóle jak ty się zawodowo rozwijasz. Taką ci, takie cię mogą dopaść yy, myśli, że jesteś tylko trybikiem. Wszyscy żyjemy w Matrixie i każdy z nas jest trybikiem. Pytanie jest, co my z tą wiedzą zrobimy. I w dwójce mieczy masz do wyboru. Albo zostać w trybiku i mieć beznadziejnie, albo bardzo jasno pomyśleć, co ja mogę z tym faktem zrobić. Bo w piątce kielichów jest taka, że widzimy same tylko negatywne rzeczy, a to nie jest tak, że pięć kielichów się, są potłuczone. Tutaj jest zawsze jakiś kielich, jest jeszcze, zobaczcie, tutaj te dwa kielichy są napełnione, więc coś masz. I tego się złap. Może to jest fajna koleżanka w pracy, może to jest fajna atmosfera, może masz fajnego szefa, może miejsce, w którym pracujesz, jest bardzo ładne i fajne. Czegoś się złap, drogi raku, co cię podciągnie energetycznie do góry, a nie będziesz zjeżdżał narzekając w dół. E, druga sytuacja. Może faktycznie niektórzy z Was mają taką, taki moment, że myślą o zmianie pracy i nie chcą dalej zostać w tej pracy, to ja bym do końca września budowała strategię i wysyłała, aplikowała przy, w karcie mocy do innych firm i szukała innych rozwiązań, a jeszcze nie rzucałabym pracy dzisiaj, teraz, tu natychmiast, tylko dojechała do momentu, kiedy przejdę kolejne rozmowy kwalifikacyjne i wtedy możesz rzucić papierami. Także nie teraz, to nie jest dobry moment. W sprawach finansowych, no raki, no troszkę Wam się woreczek, skarpetka z pieniędzmi opustoszała przez wakacje, no ale to nie ma co się załamywać. Jeżeli byłeś na wakacjach, no to wiadomo, że wydajemy. Po to pracujemy cały rok, żeby do tej skarpety z powrotem coś tam nazbierać. I też odpychaj od siebie myśli pod tytułem nie mam kasy, tylko yy, Mam jakąkolwiek kasę, no coś tam w tym portfelu masz. Nawet jak to jest jeden albo pięć groszy, to, to już jest pieniądz. Yy, wiecie, co możecie zrobić? Ja mam coś takiego, yy, szklane naczynie w salonie, w pokoju dziennym tak zwanym, i do tego naczynia wrzucacie, yy, wrzucacie pieniądze, monety, różne, mogą być różne, i zawsze z taką intencją mam więcej niż potrzebuję. To, i potem i widzisz, jak ten, ten dzbanuszek, czy ta karawka, czy ten pojemnik się ślicznie napełnia. I to mózg już odbiera, aha, dobra, mam kasę. Naprawdę to działa, wypróbujcie sobie. I e, zawsze powtarzając intencję, mam więcej niż potrzebuję. I wtedy jesteście w stanie wyjść energetycznie z tego rozżalenia, że inni mają lepiej, a ja zarabiam tak gównianie i coś tam. No i szukaj rozwiązań w tej dwójce mieczy. Tylko nie rzucajcie papierami. Teraz. Macie dojechać do października. Sprawy finansowe, jeśli chodzi o jakieś pożyczki, nie pożyczajcie pieniędzy, bo to jest zły pomysł. Później przesuwajcie to na, na październik. Jeżeli macie do oddania, wy jesteście dłużnikami, to spróbujcie przełożyć te e, oddawanie kasy na październik albo oddawajcie w ratach w dwójce mieczy. Więc spróbujcie się poukładać y, z, z tym, y, z tą osobą, której jesteście coś winni. Bo y, nie widzę tutaj, no możecie mieć troszeczkę zjazd finansowy, więc szukajcie rozwiązań na poziomie realnym. Afirmacje nie pomagają, ale z, y, pojemnik szklany z pieniędzmi warto, warto, on naprawdę dobrze działa. To takie czary mary. W głowie mindset nam się zmienia i y, zaczynamy inaczej postrzegać swoją sytuację i naprawdę, ponieważ głowa się rozluźnia, y, mózg się rozluźnia w kwestii, że jednak masz jakieś pieniądze i wpadają nam do głowy dobre pomysły i rozwiązania. Nagle się pokazują, że ludzie są pomocni i tak dalej, i tak dalej. Wyciąga nas to bardzo to, co mówiłam z piątki yy, kielichów. Nie pożyczajcie i wy, y, pieniędzy i nie inwestujcie w tym miesiącu, bo będziecie rozżaleni na wspólników, na osoby, które z wami współpracują.
Złapcie się dwóch rzeczy w waszej robocie, które poprawią wam nastrój. I dacie radę, bo karta siła to jest chyba najbardziej mocna, mocarna karta w tarocie, która wyciąga nas naprawdę z prawdziwego gówna. Więc jeżeli się wpakowałeś w jakieś problemy i kłopoty finansowe, drogi raku, albo myślisz, że masz beznadziejnie, to przy karcie siły jesteś w stanie przy pracy ze sobą z tego wyciągnąć się. No i a propos myślenia. Jeżeli wszyscy są beznadziejni, znaczy ktoś ci powie, że no w twoim wieku to już nie znajdziesz partnera, to le- łatwiej zginąć z ręki psychopaty niż e, znaleźć kogoś fajnego i ty w to uwierzysz, to tak będzie. Natomiast od ciebie, raku, zależy, jak się nastawisz do sytuacji romantycznych, miłosnych. Mamy kartę wisielca. He, kilka scenariuszy tu widzę. Powiem tak. Jeżeli rzeczywiście jesteś zniechęcony randkowaniem i uważasz, że to jest bez sensu i te portale nie działają, o, mamy tego wisielca i to, i to wszystko nie ma, nie ma tam nikogo fajnego, to zostaw to w dwójce miecz. To przeczekaj, zrób sobie urlop od randkowania, poprzyglądaj się sobie w wisielcu. Może ty patrzysz na sprawy romantyczne zupełnie z dupy. Zmień perspektywę i pomyśl sobie, no dobra, a czy mam takich znajomych, którzy mają fajne życie romantyczne, miłosne? To co oni wiedzą, czego ja nie wiem? Co oni robią coś, o czym może ja nie wiem, jak postępować z kobietami, czy jak postępować z mężczyznami. Co ja takiego mam w sobie, że nie potrafię przyciągnąć do siebie fajnego mężczyznę czy fajną kobietę? Drogie singielki i single. Przypatrzcie się temu, to jest dobry czas na, yy, na sprawy miłosne, bo jak u siebie uzdrowimy jakieś przekonania pod tytułem nie ma fajnych mężczyzn albo kobiety oszukują i wykorzystują, no to jeżeli tak myślimy, to na pewno takich ludzi do siebie przyciągniemy. No i tylko się potwierdzimy w tym przekonaniu. Trzeba zmienić trochę mindset i sposób patrzenia. Nie wszyscy mężczyźni to dranie, dziewczyny. Jest mnóstwo wspaniałych mężczyzn i nie wszystkie kobiety to femme fatale albo, nie wiem, jakieś puste lalki, drodzy panowie. Jest mnóstwo wspaniałych, cudownych, wartościowych kobiet, które potrafią Wam naprawdę umilić yy, i spowodują, że poczujecie się w peł-, w pełni szczęśliwi. Tylko co trzeba zrobić? Umieć to dostrzec z ufnością.
I w karcie sily, siły, uwaga, zmieniamy sposób patrzenia na mężczyzn i kobiety. Przyglądamy się sobie, co u nas jest takiego, że nas wyhamowuje w tej dwójce mieczy do fajnych kontaktów damsko-męskich, ok? Pary. A wy, pary, to proszę lepiej traktować swoją drugą osobę. Zmienić, a nawet bym na... Zróbcie sobie taki eksperyment, to tylko trzy tygodnie. Kompletnie zmienić sposób postępowania, który robiłeś do tej pory, jeśli chodzi o twojego partnera. Czyli nie wiem, nie mówiłeś za dużo, o Boże, pan się włączył ze sprzątaniem, mam nadzieję, już nie będę przerywała. Nie mówiłeś za dużo do swojej partnerki, zacznij z nią rozmawiać. Nie, nie pokazywałeś swoich emocji, zacznij to robić. Zobacz, gdzie masz trudności. Nie, zabie- nie kupowałeś swojej partnerce kwiatów, kup jej jakiś mały bukiecik i powiedz, kochanie, usłyszałam takie, <laughs> takie, taki horoskop, taką prognozę na wrzesień, że mało, za mało o ciebie dbam. Co ty na to? Bardzo lubię dbać o ciebie. Coś, zróbcie coś zupełnie inaczej i będzie wam, znaczy ta siła wam da perspektywę, tylko chodzi o to, żebyście przekonali samych siebie, że warto. Bo jeżeli chcesz być szczęśliwy w rycerzu, w rycerzu kielichów, to o to zadbaj. I masz moc, moc sprawcą, sprawczą. Zadbaj o swoją relację, o swojego partnera. A wy, drogie panie, zadbajcie o swojego mężczyznę. Zachwycajcie się nim, pozwólcie mu decydować, nie matkujcie tym mężczyznom, oni są dorośli. Poszedł bez czapki, no to się przeziębi. Na drugi raz założy czapkę. A jeżeli, nie wiem, zadbajcie też o siebie, zmieńcie perspektywę. My kobiety, zwłaszcza w Polsce, popełniamy ten błąd, że jesteśmy idealnymi matkami, a potem się dla swoich partnerów, a potem się dziwimy, że oni tracą urok i tą fascynację, którą miałyśmy na początku. No bo mamusia z synkiem, no fajnie żyją, to jest długoletni związek, ale pozbawiony tej ekscytacji męsko-damskiej. W wisielcu masz szansę się temu przyjrzeć, czy jak wygląda mój, moja relacja z moim partnerem. Czy przypadkiem nie jestem mamusią, a wy panowie, czy przypadkiem nie jestem tatusiem dla swojej partnerki.
I bardzo serdecznie Was do tego namawiam. Chcesz mieć dobry, szczęśliwy y, związek, to o to zadbaj. Ty. Miesiąc, nie mówi się miesiąc wrzesień, wrzesień jest dobrym czasem na zrobienie sobie porządków również w głowie i w sercu. Pytanie dla, jeszcze inna sytuacja. Niektórzy z Was, drogie raki, zadają sobie, poczują taki pewien marazm i mogą im przyjść do głowy myśli pod tytułem nie chcę dalej być w tym, w tej relacji, w tym związku. Będziecie czuli taki zastój. Nie podejmujcie jeszcze decyzji, tylko po, rozsiądźcie się w tym i e, w tej energii i zobaczcie, dokąd ona Was do, zaprowadzi. Wszelkie decyzje dotyczące związków podejmujcie w październiku. Zobaczymy zresztą, jakie, jakie przyjdą e, emocje. Natomiast na ten moment e, namawiam Was do tego, abyście sobie przyjrzeli się, po co ja jestem w tej relacji, co ona mi daje. Tak zupełnie na... I czy czuję się w niej szczęśliwa w rycerzu kielichów, czy czuję się w mocy spełniona, czy, jest, czy to jest to, o co mi chodzi. Pamiętajcie, że wchodzimy, weszliśmy, w, nie wchodzimy, weszliśmy w numerologiczny rok dziewiątki, czyli rok sprzątania i będą się pojawiały w przeciągu tego roku wątpliwości. Będziemy kończyć różne rzeczy, relacje towarzyskie, przyjacielskie, również romantyczne i wcho- będziemy wchodzić w nowe. Też pojawią się wątpliwości, czy to, co mam, to jest na pewno to, czy o co mi chodziło w związku. Więc zachęcam do podjęcia tej rękawicy. Uwaga, sztuczne poprawianie sobie humoru pod różnymi używkami nie zadziała. Popra- wpad- nie wiem, jesteś zestresowany, źle się czujesz i winko, czy, czy tam jakieś jeszcze inne y, używki, one cię trochę może na moment, y, na moment wyprowadzą do góry, ale tak naprawdę y, spowodują, że zjedziesz jeszcze niżej y, w swoim samopoczuciu. Więc y, to są banały, ale to naprawdę tak jest. Więc może lampka wina, a nie butelka i może dwie łezki, a nie rozpacz czarna. Tylko skupianie swojej uwagi na to, co mam, a w życiu jak w życiu, no mamy czasami, musimy odebrać lekcje, nauczyć się, stać się właśnie silniejsi. Te doświadczenia wrześniowe niech spowodują, że poczujesz się, raku, wzmocniony. Przeżyłam. Przeżyłam, przeżyłem. Nawet jeżeli nie wszystko jest bosko.
Co to mi daje? Wzmacnia mnie, powoduje, że stałem się, stałam się silniejsza. Już teraz to może po mnie walec przejechać, albo ktoś mi może powiedzieć, że jestem najdurniejszą osobą na ziemi, a po mnie to spłynie jak po kaczce. I nie będę brała żadnych mm, takich przytyków do siebie osobiście i nie, nie rozwali mi to systemu i poczucia własnej wartości. To jest wasza nauka na wrzesień, kochani. A ludzie mówią różne rzeczy. Spróbujcie założyć kanał na YouTubie. Chociaż wiecie co, ja nie mam hejtu. Bo ja nie jestem hejterką. Bardzo o to świadomie dbam i nie, nie skupiam swojej uwagi na tym, żeby y, komentować czy kontrolować innych ludzi, ich, a już hejtować w ogóle. Zajmuję się sobą i swoim rozwojem i swoim fajnym, wspaniałym życiem, które kreuję non-stop, bardzo świadomie. I oczywiście, że y, mam różne doświadczenia, to jest, to jest jasne jak słońce. Pytanie jest zawsze, co my z tym zrobimy i jak z tego wyjść. Z nadzieją i z mocą. Pobieramy lekcje. Czy ja mam do Was coś jeszcze? Powiem tak, drogie raki. Od Was zależy, jaki będzie wrzesień. Jak się poddacie tej energii narzekania, złego nastroju, nic nie mam, wszyscy są beznadziejni, yy, świat jest do dupy, co tam jeszcze, ludzie są wredni i tak dalej, i tak dalej, to tak będzie. Bo wszystko to świat Wam pokaże. A, związki są do dupy, nie ma fajnych mężczyzn, kobiet i tak dalej. A jeżeli zastanowisz się, co ja, dlaczego ja myślę w ten sposób o życiu, o ludziach, o pracy, o finansach, to może znajdziesz to, a to już jest połowa sukcesu. Jeżeli znajdziesz swoje przekonanie, że właśnie mężczyźni zdradzają, no poszukajcie tego, ale tylko trzeba znaleźć chwilę spokoju, usiąść samemu ze sobą i się zastanowić. I jest, możecie to zrobić. I jeżeli dojdziemy do tego, co to jest, to naprawdę robią się czary mary. I świat się zmienia wokół nas i twoje życie też. I tego Wam serdecznie życzę. Ale jeżeli nie będziesz potrafił, to, to razem możemy to znaleźć. Karty naprawdę odpowiadają na wszelakie pytania. Co to jest może za przekonanie dotyczące mężczyzn czy pieniędzy, że idzie mi tak, jak mi idzie. A jeżeli Ci idzie dobrze, to po prostu we wrześniu zajmij się sobą, żeby Ci szło jeszcze lepiej, żebyś się jeszcze lepiej czuł. Idzie jesień, nie ma na to rady. Winter is coming. Mój ukochany serial. Kochani, życzę Wam dobrego, harmonijnego, spokojnego września.
Z, nie chcę powiedzieć z nadzieją, z wiarą w to, że kreujecie i macie wpływ na swoje życie. I to od Was zależy, jak się będziecie czuli. O, to jest fajne przesłanie. Dziękuję za Waszą obecność, za Waszą cierpliwość. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, mówcie, że taki kanał jest już. Mamy ponad trzy tysiące. Dzisiaj otwieramy szampana, świętujemy i idziemy do czterech, pięciu, dziesięciu i pięćdziesięciu tysięcy. Budujmy sobie naszą fajną społeczność. Jak zostawiacie ślad yy, na kanale, że oglądaliście, to mi to dodaje skrzydeł i z entuzjazmem przychodzę do Was z czytaniami w różnych tematach. Piszcie jakich. Buziaki. Pięknego dnia. Pa!